No to w końcu nadszedł czas, żeby napełnić akwarium wodą. No to jedziemy. No na to czekamy, żeby można było je wypełnić wodą. Wszystko się zmienia, zaczyna inaczej wyglądać, nabiera innych kolorów, bo w wodzie inaczej się rozchodzi światło. Wodę trzeba wcześniej uzdatnić, żeby nie było w niej żadnych szkodliwych substancji, szczególnie tutaj chodzi o chlor. No i korci nas, żeby jak najszybciej wpuścić do niego ryby. No i to byłoby coś najgorszego. Ryby od razu wpuszczone do akwarium bardzo szybko zakończyłyby swój żywot, ponieważ w akwarystyce najważniejsze jest tak naprawdę to, co jest niewidoczne. Żeby akwarium tętniło życiem, to najważniejsze jest to, czego nie widać, czyli bakterie. Trzeba pozwolić, aby w akwarium namnożyły się dobroczynne bakterie nitryfikacyjne, które są odpowiedzialne za rozkład materii organicznej. A do tego potrzeba trochę czasu. Czas, cierpliwość to jest klucz do zrozumienia akwarystyki. Ale znowu, co to ma wspólnego z adwentem? Najważniejsze jest to, co jest niewidoczne. W życiu duchowym chodzi oczywiście o łaskę Bożą. Bo życie duchowe, życie z Panem Bogiem to nie jest coś, co można sobie tak tylko własnym wysiłkiem stworzyć. Do tego potrzebne jest działanie łaski Bożej, której nie widzimy. Jest to dla nas często działanie niewidoczne. To nie jest tak, że jak na siłowni, że można coś wyćwiczyć, wypracować. Oczywiście ten nasz wysiłek, nasza asceza, nasze postanowienia, to wszystko też, co w czasie Adwentu próbujemy realizować, to jest ważne, ale bez łaski Bożej życie z Panem Bogiem byłoby niemożliwe. Dlatego kluczowa w naszym robieniu miejsca Panu Bogu w życiu naszym, żeby On się czuł w naszym życiu jak ryba w wodzie, jest modlitwa. To znaczy ten czas, który spędzamy z Bogiem po to, żeby to On mógł działać i żeby On mógł nas przemieniać. Jeżeli ktoś mówi, że nie ma czasu na modlitwę, to znaczy, że potrzebuje jej jeszcze więcej. I to chodzi, słuchajcie, o taką modlitwę, w której oddajemy się zupełnie w ręce Pana Boga. My często mamy taką skłonność, żeby na modlitwie Pana Boga zagadywać, żeby ciągle przejmować inicjatywę. I oczywiście jest też miejsce w naszym życiu na modlitwę taką właśnie recytowaną, kiedy coś odmawiamy, kiedy coś czytamy, ale zachęcam Was do tego, żeby po prostu znaleźć czas na pobycie z Panem Bogiem, żeby łaska Boża, to co jest niewidzialne, żeby mogła w nas swoje zrobić. Również kiedy rozeznaje się powołanie, kiedy człowiek zastanawia się nad tym, co ma robić w swoim życiu, no to musi usłyszeć to od Pana Boga, bo inaczej zaczyna sobie sam wymyślać.
Dlatego ważne, żeby znaleźć czas na taką osobistą, z naszej strony właśnie bierną modlitwę, kiedy sobie po prostu siadam, czy to w kościele, czy przed Najświętszym Sakramentem, czy po prostu w świątyni, czy w jakimś innym miejscu. Na przykład ja lubię sobie siadać w moim pokoju, zapalam sobie świeczkę, żeby wprowadzić troszkę inny klimat i po prostu pobyć z Panem Bogiem, posłuchać. Można wcześniej przeczytać fragment Pisma Świętego, czy po prostu powtarzać w sercu jedno zdanie. Panie Jezu, dotknij mnie, Panie Jezu, uwielbiam Cię, czy Panie Jezu, oświeć mnie. I wtedy łaska Boża zaczyna w nas działać. Jeżeli mówimy o tym, że ważne jest to, co niewidoczne, to również bardzo ważny jest stan łaski uświęcającej. To znaczy taki stan, w którym jesteśmy najbardziej podatni na działanie Pana Boga. Warto o to dbać. Mówiliśmy wcześniej o tym, że trzeba odrzucić wszystko to, co sprzeciwia się przyjściu Boga, czyli grzech. Kiedy ten grzech zalega w moim sercu, no to ważne, żeby skorzystać ze spowiedzi świętej, żeby być w stanie łaski uświęcającej, bo właśnie ten stan łaski, on mnie uzdalnia do tego, żeby Pana Boga odbierać bardziej wyraźnie, bardziej no tak konkretnie, można powiedzieć. Więc tak jak w akwarystyce najważniejsze jest to, co niewidoczne dla oczu, tak również w życiu duchowym jest najważniejsze to, co niewidoczne, działanie łaski Bożej. Ale mówiłem jeszcze, że ważna jest też cierpliwość, że trzeba poczekać z tym wpuszczaniem ryb do akwarium. Podobnie jest z Panem Bogiem. Do Pana Boga, słuchajcie, moi drodzy, trzeba mieć cierpliwość. Czasami to nasze wołanie adwentowe przyjdź Panie Jezu, Maranata, przybiera taką formę troszkę, no właśnie, niewłaściwą, kiedy tak naprawdę to nasze wołanie przyjdź Panie Jezu jest takie troszkę przyjdź natychmiast, teraz, hono, hono tu, mam do Ciebie sprawę. Chcielibyśmy, żeby ten Pan Bóg przyszedł natychmiast, teraz, od razu, wtedy, kiedy ja mam akurat na to ochotę, wtedy, kiedy ja Go pytam, wtedy, kiedy ja Go proszę, kiedy czegoś od Niego chcę, natychmiast to wszystko musi być spełnione. No ale nie tak podchodzi się do Pana Boga. Kiedy wołamy przyjdź Panie Jezu, zostawiamy Mu sposób tego przyjścia i czas tego przyjścia do Jego dyspozycji, bo tak jest zawsze najlepiej. Maranata, przyjdź Panie Jezu.